Witam wszystkich bardzo serdecznie. Doczekaliście się w końcu odcinka z prezentacji sprzętu, na którym dzięki któremu odcinki dla Was będą mogły powstawać lepiej, będą mogły powstawać przede wszystkim szybciej oraz live'y będą mogły również być dużo lepszej jakości, bo na starym kompie live robiliśmy w 240p, a teraz możemy robić w 1080p. Nawet można by było robić 1080p 60 klatek na sekundę, bo to by problemu nie stanowiło, tylko niestety no, kamerka obsługuje tylko do 30 klatek, więc i live'y też są 30-klatkowe, ale oczywiście są live'y z X-Plane'a. Dziś będzie live z gościem, operatorem, panem Filipem. Przywitaj się, panie Filipie.
Dzień dobry, dzień dobry.
Tak, będzie dzisiaj live z X-Plane'a. Polecimy sobie do Zjednoczonych Emiratów Arabskich, do Dubaju, ale to nie o to chodzi. Przejdźmy do samej części odcinka, o co chodzi. Zaczniemy może sobie od obudowy. Obudowa tutaj jest niby jakaś gamingowa, ale taka bardziej podstawowa. Mamy tutaj również wentylator odprowadzający ciepło z obudowy, który jest podświetlany. Wiadomo, że teraz komputer nie chodzi, no to nie działa. Stacja <laughs> jeszcze na DVD. Teraz już wszystko generalnie się kupuje elektronicznie, ale jakby jeszcze ktoś zechciał zrobić sobie coś sobie nagrać na płytkę, czy coś, to, czy otworzyć płytki, na przykład zdjęcia rentgenowskie, ja czy coś, to jak najbardziej można. Z przodu mamy dwa USB, jedno USB 2.0, tutaj myszka jest podpięta pod USB 3.0, wyjście słuchawkowe, wyjście mikrofonowe, to tutaj jak najbardziej jest tylko podstawowe. Zaczniemy sobie od płyty głównej. Płyta główna to ASRock B450M Pro 4 z socketem tutaj AM4 wspierającym procesory AMD. Tutaj jest AMD Ryzen, wspierające też procesory AMD Ryzen. O, tutaj możecie w pełnej okazałości, bo tak, w obudowie nie zobaczycie tego tak najlepiej.
To jest ta płyta.
Wsparcie dla trzech monitorów mamy, czyli tutaj już tak typowo gamingowo. W sklepie mi powiedzieli, że jest on, ten komputer jest z możliwością rozbudowy na przyszłość. Może mogę dołożyć mu ramy więcej, mogę mu założyć, jeśli obsłuży. Z tego co słyszałem, mówił mi Krystian, że mógłbym założyć nawet procesor Ryzena 5, bo tu jest Ryzen 3, to zaraz powiem Ryzen 5 o wyższym taktowaniu, no i na pewno kiedyś mógłbym założyć większą grafikę. Więc przejdźmy tutaj do samego sprzęta. Procesor AMD Ryzen 3 3100, taktowany 3,7 czy 3,8 GHz, 4 rdzenie, 8 wątków, potężny, no potężny, no nie potężny, no w porównaniu do poprzedniego kompa to potężny wentylator oraz z radiatorem o szerszym rozstawie żeberek, no bo wiadomo, to jest przyzwyczajone na pracę na większych mocach.
Więc musi odprowadzać ciepło. Wczoraj robiłem testy, to naprawdę 60-70 stopni, 71 stopni wygenerował na teście stresowym, znaczy na teście przy pełnym obciążeniu procesor. Grafika też 71 i utrzymywała 130 klatek na sekundę na benchmarku, czyli na takiego obciążenia nie uzyskamy w żadnym symulatorze, w żadnej grze. Ja takiego jak w tym benchmarku. Zasilacz to Elementum E2 550 W, mało znana firma, ja tej firmy nawet nie znam, ale tutaj mamy jednostkę 550 W. Ramy są to firmy Goodram. Goodram, tutaj jest 12 giga, ja nawet przyświecę telefonem. Ramy tu są Goodram 12 giga, 2,4 chyba 1000 MHz. DDR4. No i to, co jest najpotężniejsze, najpiękniejsze w tym komputerze, to karta graficzna Nvidia GeForce GTX 1660 Super, 6 GB wideoramu z możliwością OC jeszcze. Dodatkowo możemy podkręcić. Mamy dwa wentylatory, nie wiem, czy je tu widać. Pokaż, Filipie.
Już pokazuję. O, widać.
Mamy dwa wentylatory, karta graficzna świeci. Kolejna rzecz to jest oczywiście dwa dyski. Mam tutaj jeden dysk, dysk SSD 240 GB, on tutaj jest systemowy. System odpala się 15-16 sekund.
Może z boku tak pokażę, żeby trochę tam może.
No chyba tak nie widać, on jest malutki.
No ale tu tam widzicie tam.
On jest malutki. 240 giga na takie dane podstawowe, na dane systemowe jak najbardziej może być. Oraz
Ale dysk twardy chyba będzie dobrze widać.
dysk twardy. Tutaj jest bodajże Seagate Barracuda 1 terabajt, czyli 1000 giga. Co do karty graficznej, to chciałbym wspomnieć, że karta graficzna już nie wspiera mojego prehistorycznego monitora, więc wkrótce planuję jego zmianę. Dlatego muszę się sugerować taką specjalną przejściówką
Popatrzcie na ten okaz. Ktoś chce kupić, to dzwońcie do Tomasza.
HDMI. Trochę syf jest, ale to <laughs> się tym nie ma co przejmować.
No.
Natomiast tutaj mamy tylko wyjścia tak. Wyjście cyfrowe. Wyjście cyfrowe standardowe.
O, jeszcze metka jakaś to została.
Tak jest. Wyjście HDMI i wyjście DisplayPort. Tylko takie mamy tutaj połączenie. Mamy dużo, mamy 4 USB 3.0, 2 USB 2.0, standardowe wyjście jeszcze myszka, klawiatura. Tutaj mamy wyjście z karty dźwiękowej, mikrofonowe, słuchawkowe, wyjście internet, czyli takie jak najbardziej podstawowe. Powiem wam tak, mam już ten komputer kilka dni i stwierdzam, że to jest naprawdę kombajn. Robiłem, tak jak mówiłem, testy benchmarkiem.
Więc tutaj na największym, największym obciążeniu próbowałem robić live'a na Ultra z X-Plane'a, no to na live jest około 28-29 klatek na sekundę.
Mi się wydaje, że jak będzie lepszy monitor, to trochę inaczej będzie to wtedy wyglądało.
Płynniej będzie to wyglądało, bo więcej herców będzie miało.
Płynniej, no. Będzie więcej herców.
Bo tu jest taki problem, że na przykład nie mogę w OBS-ie ustawić przechwytywania gry w OBS-ie, bo mi nie przechwyci, bo muszę dać przechwytywanie okna, bo jak dam przechwytywanie gry, to monitor jest kwadratowy i mi pół obrazu.
Ale musisz jakąś scenę inną.
Gra jest, wiesz, przybliżona do 16:9, a tu ucina i po prostu jest problem, więc monitor na pewno wkrótce będzie do zmiany, natomiast na razie się trzeba nacieszyć tym kombajnem, tym komputerem wspaniałym.
No. Rozumiem. No, jak z tym swoim starym, to tam siedzi właśnie teraz w pudełku.
Gdzieś tam.
No, nacieszyłeś się, to teraz tym to jeszcze się normalnie aż będziesz zniesmaczony, żeby ten, coś wymieniać teraz.
<laughs> Dokładnie, więc co, no w tym odcinku to wszystko, jakbyście się chcieli jeszcze ewentualnie czegoś dowiedzieć, no to piszcie oczywiście w komentarzu.
Zapraszamy na live'y.
I zapraszamy na live właśnie. Teraz zaraz startujemy i lecimy do Dubaju, więc to wszystko w tym odcinku. Trzymajcie się, na razie.
Siemano.